Cześć, jestem Agnieszka, mam czterdzieści pięć lat, jestem z Rzeszowa. Na co dzień pracuję w Centrum Innowacji Miejskich Urban Lab w Rzeszowie. Moja praca to przede wszystkim spotkania z ludźmi. Za każdym razem, z każdym nowym wydarzeniem, z nowym eventem poznaję nowe osoby, nowe twarze. Mam fajne życie, ale nie zawsze tak było. Jako samodzielnej mamie było mi ciężko, napotykałam wiele trudności, ale w pewnym momencie życia spotkałam ludzi, którzy uwierzyli we mnie, dzięki czemu ja uwierzyłam w siebie jeszcze bardziej. Jestem tu, by pokazać Wam, że ograniczenia są tylko w nas i tylko od nas zależy, co z nimi zrobimy. Pozytywne zmiany należy zaczynać od siebie i tylko od ciebie zależy, kto będzie cię reprezentował. Zamiast głosować na mniejsze zło, wybierz większe dobro.